Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz nie mogłem powstrzymać się od tego, aby pokazać wam tą, co prawda zimną i trudną, ale jakże piękną pogodę, która zapanowała. I w tym odcinku chciałbym pogadać wam o trzech sprawach. Pierwsza sprawa, co robią kury, kiedy na dworze jest mróz. Druga sprawa, chciałbym pokazać wam kurnik Kazika w wiadomościach. A trzecia sprawa, to z uwagi na to, że temat automatycznego otwierania kurnika cieszy się dużym powodzeniem wśród widzów, więc chciałbym pokazać wam mój kolejny projekt automatycznego otwierania kurnika. Projekt, nad którym pracuję. Mam pewne problemy, ale jestem pewien, że z pomocą, z waszą pomocą, że z pomocą moich widzów wspólnie dopniemy temat i stworzymy najprostsze automatyczne otwieranie kurnika w historii. W historii tego kanału i w historii w ogóle internetów. A więc zapraszam na odcinek. Tak jak mówiłem, pokażę wam, co w czasie mrozów robią kury, co w czasie mrozów robią moje kury. I zobaczcie, o ile kury niezbyt chętnie wychodzą z kurnika, kiedy na dworze panuje srogi mróz, o tyle kiedy temperatura wzrośnie już w tej chwili, temperatura to jakieś około trzy stopnie poniżej zera, ale świeci słońce i zobaczcie, ja tutaj przy pomocy wideł zruszyłem trochę ziemię, przekopałem tak, aby troszkę ziemi wyłoniło się spod śniegu i moje kury już bardzo chętnie tutaj przybiegły, grzebią sobie, chodzą, kopią, wydziobują jakieś kiełki i inne rzeczy, które są im potrzebne do życia. Więc jeśli macie taką możliwość, to was również zachęcam do tego, abyście udostępnili swoim kurom trochę takiej ziemi. Weźcie widły, ruszcie się z domu, bo przy odrobinie dobrej chęci i dobrej woli można sprawić naszym kurkom jakże wiele radości i zadowolenia w te trudne dla nich mroźne dni. Więc popatrzmy sobie jeszcze chwilkę, jak one sobie tutaj chodzą, jak one sobie, sobie tutaj wdzięcznie grzebią. Ja za chwileczkę jeszcze zagonię tutaj resztę stada, tak aby również one mogły sobie skorzystać z tej przekopanej ziemi.
W tym celu udam się do kurniczków, tak aby przegonić stamtąd pozostałe kurki i tym sposobem bardzo płynnie przejdziemy do kolejnego tematu, a więc do tematu w wiadomościach Kurnik Kazika. Jeden z widzów lub jedna z widzek, bo już w tej chwili nie pamiętam, napisała w komentarzu, że Kurnik Kazika był dzisiaj w wiadomościach i podesłała mi, i ta osoba podesłała mi link. I faktycznie, słuchajcie, co prawda nie są to wiadomości na jakimś ogólnopolskim kanale telewizyjnym, ale są to wiadomości internetowe, wiadomości, które cieszą się dość dużą oglądalnością i popularnością. I jakże mnie to cieszy, że Kurnik Kazika jest jednym ze źródeł informacji, z których czerpią wiadomości. Mam nadzieję, że <laughs> mam nadzieję, że któregoś dnia pod moim domem i pod moją bramą nie zatrzymają się wozy transmisyjne Telewizji Polskiej, bo to byłoby już dla mnie chyba jednak za dużo. Ale taki akcencik, yy, jaki dzisiaj zobaczyłem, odpalając sobie te wiadomości internetowe, bardzo mnie ucieszył. Hans siedzi ze swoimi zielononóżkami. Będąc y, troszkę wcześniej tutaj u nich zaglądając, widziałem, że jedna z nich siedziała na gnieździe. Kochiny, kochiny, bo to do nich idziemy. Kochiny robią miny, ponieważ ogrzewanie... Wróć! Automatyczne otwieranie kurnika u kochinów jeszcze nie jest dopracowane, tak jak wspominałem wam troszkę wcześniej. Mam tutaj pewien system, yy, dokładnie jak to wszystko będzie działało i jak to wszystko jest zbudowane, o tym dokładnie powiem wam yy, dopiero wtedy, kiedy tak naprawdę będzie wszystko działało. Natomiast teraz potrzebuję waszej pomocy. Bo ogólnie rzecz biorąc, system polega na tym, że większość roboty robi za nas grawitacja ziemska, a więc przyciąganie ziemskie. I zobaczcie, ja tutaj zrobiłem takie drzwiczki, które na dole mają zawiasy. Na ściankach kurnika najpierw przykręciłem z drewna takie oto, można powiedzieć, kliny, czyli takie kawałki drewna w kształcie takiego bardzo długiego trójkąta. A to po to, aby drzwiczki po zamknięciu zachowywały jednak pewien pewien kąt. Wiecie, o co chodzi. Tak, aby po otwarciu one samoczynnie opadały. I zastosowałem tutaj taki elektryczny, zastosowałem tutaj taki elektryczny rygiel, który po doprowadzeniu zasilania teoretycznie podnosi się tutaj. I zobaczcie, co się, co się będzie działo, co by się działo w momencie, kiedy wszystko y, działałoby tak jak należy. No nic prostszego. Przychodzi zasilanie, rygiel się podnosi i uwaga, i drzwiczki otwierają się po prostu same pod wpływem przyciągania ziemskiego. Pokażę Wam raz jeszcze, jak to działa. Może w zwolnionym tempie. Uwaga. Mam nadzieję, że było widać. Problem polega tylko na tym, że ten element, który tutaj zastosowałem, po pierwsze, bardzo słabo ciągnie do góry, ma bardzo słabą siłę, ale z tym jakoś sobie poradziłem w taki sposób, że zobaczcie, że tutaj praktycznie powierzchnia styku tego języczka z tym metalowym ogranicznikiem, powierzchnia styku jest bardzo mała, więc ten mm, elektryczny rygiel jakoś sobie z tym poradził. Natomiast po kilku, dosłownie po kilku próbach, po kilku podłączeniach napięcia przestał działać. Przestał działać, zrobił się słaby, na tyle słaby, że nie potrafi się samoczynnie podnieść do góry nawet bez żadnego obciążenia. Więc y, uważam, że się po prostu przepalił. Być może jest to jakiś niskobudżetowy produkt pochodzenia chińskiego. I teraz y, moja prośba do Was jest taka, abyście podpowiedzieli mi, co mogę tutaj zastosować zamiast tego, zamiast tego przełącznika, zamiast tego wróć elektrycznego rygla lub elektrycznego zamka. Co ja mogę tutaj zastosować takiego, co by mi się nie przepaliło? Bo ja rozumiem, że zasilanie, które jest doprowadzane tutaj, powinno być na bardzo krótki okres czasu i z tym mogę sobie poradzić, stosując na przykład tutaj na podstawce wyłącznik krańcowy, więc kiedy drzwi opadną, wyłączą zasilanie i, i po sprawie. Natomiast chodzi mi, co zastosować tutaj, jaki zamiennik tego elementu mógłbym tutaj zastosować, tak aby on się nie przepalał i miał wystarczająco dużo siły. I wtedy cały system będzie tak banalnie prosty, że poradzi sobie z budową tego systemu nawet No, że tak powiem, dziecko w wieku szkoły podstawowej. To tyle, słuchajcie, moi drodzy, jeśli chodzi o ten odcineczek. Skarżycie się, że odcinki <laughs> są, są krótkie, albo pytacie mnie, dlaczego odcinki są takie krótkie. No słuchajcie, na dworze jest naprawdę zimno, ręce kostnieją. To wcale nie jest taka przyjemna sprawa stać tutaj ze statywem, czy w jakiś inny sposób nagrywać te odcinki, kiedy na dworze jest mróz. Przyjdzie wiosna, przyjdzie lato, odcinki będą dłuższe, więc mam nadzieję, że okażecie się cierpliwi, że poczekacie. Mam nadzieję również, że pomożecie mi w ogarnięciu tego automatycznego otwierania kurnika tutaj u Kochinów, tak abyśmy wspólnymi siłami mogli stworzyć najprostsze, działające automatyczne otwieranie kurnika. Na zakończenie pożegnam się z wami, tak jak już dawno tego nie robiłem, natomiast y, zainspirowany zostałem pewną wiadomością, która przyszła do mnie na maila. Wiadomością od chłopca, a właściwie od jego mamy. Jest to chłopiec, który ogląda Kurnik Kazika. Stworzył również bardzo fajną książkę własnoręcznie ilustrowaną pod tytułem Kurnik Kazika i zakończenie, jakie, jakie napisał lub właściwie jakie opowiedział do tej książki, bardzo ujęło mnie za serce i brzmi to mniej więcej tak. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów z kraju, z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki. Pozdrawiam Polaków na Bahajach, Polaków ciepłych i zimnych. <laughs> Także ja również pozdrawiam wszystkich widzów, Polaków ciepłych i zimnych. Mówił do was Kazik. Idę teraz dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.